Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do pochylenia się nad Słowem Bożym trzeciej niedzieli Wielkiego Postu. Czas bardzo szybko się posuwa do przodu, a my wraz z tym czasem idziemy. Właśnie Słowo Boże nas zachęca i zaprasza do refleksji w Jego świetle nad tajemnicą naszego życia i naszej drogi, bo życie nasze jawi się jako droga, która ma swój początek i ma swój kiedyś kres tutaj na ziemi. Ten początek to, wiadomo, było nasze poczęcie pod sercem każdej matki. A tym kresem ziemskim to będzie śmierć, która zamknie doczesność, ale i otworzy wieczność. Pierwsze czytanie mamy z Księgi Wyjścia i pokazuje nam ona wydarzenie z Mojżeszem. Mojżesz etymologicznie to właśnie wyciągnięty z wody. Kiedy urodził się w Egipcie z matki hebrajskiej, wówczas faraon prześladował Hebrajczyków i kazał chłopców wszystkich zabijać przy porodzie lub topić w rzece. Jednak jego matka nie miała takiej odwagi zabić swojego dziecka i stąd przygotowała koszyk dobrze zabezpieczony przed przesiąkaniem wody i w tym koszyku go wyniosła nad rzekę i zostawiła właśnie przy brzegu. A jego siostra z daleka obserwowała, co się będzie działo. I wówczas córka faraona, wychodząc nad brzeg Nilu, rzeki, zauważyła, że jest tam jakiś koszyk, z którego dochodzi głos płaczącego dziecka. I właśnie kiedy wyciągnięto ten koszyk, zobaczyła pięknego chłopca i dała mu imię Mojżesz, bo mówiła, wyciągnięty został z wody. I właśnie ten Mojżesz, kiedy dorósł już później na dworze tego faraona, bo ona go przyjęła za swojego jak gdyby syna przybranego, adoptowała go, ta córka faraona. Kiedy dorósł, to wyszedł później na zewnątrz, na plac budowy, czy też pracy jego rodaków i zobaczył, jak Egipcjanin znęcał się nad Hebrajczykiem, jego rodakiem. I wówczas Mojżesz zabił tego prześladowcę.
I na drugi dzień dwaj Hebrajczycy się bili, szarpali. Mojżesz ich chciał pogodzić i jeden z nich mówi: chcesz mnie zabić, jak zabiłeś wczoraj Egipcjanina? Mojżesz wówczas zrozumiał, że sprawa staje się głośna i dojdzie do uszu faraona. I tak rzeczywiście się stało. Stąd też broni się ucieczką. Uciekł do kraju Madianitów i tam dostał się na, do domu pewnego właśnie mieszkańca tej wioski, który miał kilka córek i on właśnie tam obronił je przed innymi pasącymi stada. I wówczas ten kapłan Madianitów z wdzięczności za jego dobroć, życzliwość dał mu córkę, jedną za żonę. I Mojżesz pasie u niego trzody. Wyprowadza na pustynię i tam właśnie pilnuje te owce. I w pewnym momencie zauważył niezwykłe zjawisko. Oto płonący krzew. I zauważył, że ten krzew nie spala się. Stąd postanowił podejść i sprawdzić, co za wydarzenie i zjawisko niezwykłe się dokonuje. I wtedy ukazał mu się anioł pański w płomieniu ognia ze środka krzewu. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego, czytamy. Wtedy Mojżesz powiedział do siebie: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? Gdy zaś Pan ujrzał, że podchodzi, by się przyjrzeć, zawołał Bóg do niego ze środka krzewu: Mojżeszu, Mojżeszu. On zaś odpowiedział: oto jestem. Rzekł mu Bóg: nie zbliżaj się tu, zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Powiedział jeszcze Pan: jestem Bogiem ojca Twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. I mówi dalej Pan: dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców, znam więc jego uciemiężenie. I Mojżesz otrzymuje polecenie od Boga. Pójdziesz i wyprowadzisz mój lud z niewoli egipskiej. I Mojżesz mówi tak do Boga: oto pójdę do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mnie do was, lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: jestem, który jestem. I dodał: tak powiesz synom Izraela, jestem posłał mnie do was.
To jest imię Boga. Jestem. Jestem od wieków i na wieki. Ten sam, niezmienny. Jestem z narodem, który sobie wybrałem. Jestem przy nim. Towarzyszę mu w jego cierpieniach. Jestem wrażliwy na jego niewolę. Jestem dla tego narodu ocaleniem, zbawieniem. Właśnie takim jest Bóg. Bóg wchodzi w historię człowieka, który doświadcza poniżenia, cierpienia, zniewolenia w tym świecie. Bóg przychodzi mu z pomocą jako wyzwoliciel, zbawiciel. Do tego też nawiąże Pan Jezus w Ewangelii świętego Łukasza. I czytam, w tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. I Jezus mówi tak. Czyż myślicie, że ci Galilejczycy, którzy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Jezus pokazuje, że Bóg wchodzi w życie człowieka i domaga się od niego zmiany życia, nawrócenia, porzucenia drogi grzechu i wejścia na drogę wewnętrznej odnowy serca, sumienia, stania się człowiekiem Bożym, człowiekiem prawdy, człowiekiem żyjącym według Bożych przykazań. Jeśli te, tego człowiek nie dokona, zginie na wieki, zginie, czyli przegra swoje życie. Będzie to największa tragedia. Lecz jeśli się nawróci, wróci do Boga, do Jego przykazań, będzie się tym prawem Bożym kierował, będzie się uświęcał, będzie zasługiwał Bożą pomocą na życie wieczne. I daje Pan Jezus taki przykład. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu w tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze ten, na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem, a może wyda i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć.
Tutaj pokazana jest ta postawa sługi, który wstawia się za tym figowcem i mówi, że spełni pewnie jeszcze wobec niego konieczne prace, by mu tworzyć warunki do owocowania. I mówi, jeśli nie spełni tych warunków, jeśli nie wystarczą te wysiłki, to możesz go w przyszłości wyciąć. Pokazana jest tutaj postawa Boga, który jest cierpliwy wobec człowieka, który człowiekowi zawsze daje szansę, który jest pełny miłosierdzia wobec człowieka, gotowy jest mu przebaczyć, ale warunek. Osoba taka, grzesznik, musi swój grzech uznać, żałować. Dla nas chrześcijan wyznać go w sakramencie spowiedzi, nawrócić się, wejść na nową drogę prawdy i miłości, czyli życia łaski. I wtedy przynosi owoce świętości, prawości. Jeśli nie, swoje życie przegra na wieki, jako potępienie. Do tego nawiązuje także i święty Paweł w liście do Koryntian i mówi, że to, co wydarzyło się dla Izraelitów w Starym Testamencie, którzy mieli wielki dar, bo pili z darów Bożych w drodze do ziemi obiecanej na pustyni. Jedli mannę, którą im Bóg dał, pili wodę ze skały i mówi, że tą skałą duchową był sam Chrystus. Lecz w większości z nich nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni. Nie, odczyty, nie odczytali dobrze znaków, w których Bóg do nich się zbliżał, zapewniał ich o swojej obecności, ale i opatrzności, opiece. Nie skorzystali, wielu poległo, zginęli. To wszystko może się wydarzyć każdemu dzisiaj z nas, jeśli nie będziemy reflektować swojego życia, nie będziemy wracać do wierności Bogu, jeśli będziemy przeżywać swoją wiarę i chrześcijaństwo w sposób taki powierzchowny, płytki, taki pozorny, to wówczas nie będzie to wystarczającym do zbawienia. To wszystko będzie przeciwko człowiekowi. Natomiast jeśli dokona się w sercu człowieka radykalna przemiana, jeśli to serce odnowimy Bożym miłosierdziem przez skruchę i żal i wyznanie grzechów w sakramencie pokuty, dostąpimy zbawienia.
Zapraszam wszystkich na Eucharystię. Niech ona będzie dla nas źródłem doświadczenia tej nieskończonej miłości Boga, ale i zobowiązaniem, by tę miłość przyjąć na serio i radykalnie nią żyć w życiu, ku świętości. Szczęść Boże.